Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Jako że ostatnimi czasy trochę GT Line'ów nam tutaj zjechało, dzisiaj wersja GTLine w kolorze Lunar Silver. Zapraszam na krótki film. Nowa Kia Sportage, wersja wyposażenia GTLine z pakietem DriveWise Plus, z pakietem nagłośnienia Harman Kardon, czyli 8 głośników, w tym jeden głośnik centralny i subwoofer. Pakiet DriveWise Plus, czyli system, pakiet bezpieczeństwa. Kamera 360 to jest moim zdaniem najważniejsza składowa tego pakietu. Wersja GTLine hybryda, więc felgi 18 cali, kolor Lunar Silver. Samochód zamówiony w maju 2021. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 194 900 zł brutto. Samochód wyposażony w system zdalnego wjazdu-wyjazdu z miejsca parkingowego. Więc nie byłbym sobą, jakbym tego nie pokazał. Wyprostował koła. Mamy światła wsteczne w wersji GTLine. Reflektory światła full LED. Zatrzymał się, bo wyczuł moją nogę. Światło do jazdy dziennej. Wersja GTLine, więc inteligentne, adaptacyjne reflektory full LED. Kamera 360, kamera przednia. Bo muszę tu jeszcze światło zapalić na chwilę. Też teraz mogę Wam pokazać GT Line'a w kolorze Lunar Silver w naturalnym oświetleniu. Nie wiem w sumie, który lepsze. Tej konfiguracji chyba tu jeszcze nie było. Czarne relingi, czarna płetwa. No i niestety zwykłe oświetlenie. Ale dobra informacja jest taka, że jeśli dobrze kojarzę, to pojawił się już zestaw żarówek do wymiany. On chyba do Sportage'a również będzie pasował. Cena, jeśli dobrze pamiętam, 250 zł za komplet żarówek oświetlenia tablicy, oświetlenia wnętrza. Do sprawdzenia. Tak wygląda kluczyk. Podświetlane klamki. Teraz to fajnie widać ambientowe oświetlenie.
Chyba moja ulubiona tapicerka w tym samochodzie, czyli zamsz po środku, skóra po bokach, podgrzewane fotele. Nie są wentylowane, ale moim zdaniem przy takim rozkładzie materiałów na fotelu myślę, że nie ma z tym problemu. Kierownica w kształcie litery D, ścięta u dołu, logo GTLine. Logo GTLine również tutaj. Fotel elektryczny, ale bez pamięci. Cyfrowe zegary. Nawiew dla pasażerów z tyłu z regulacją temperatury. Dużo gniazd USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Powiem szczerze, kiedyś się śmiałem z tych USB-ków, że jest ich tyle. A podczas moich ostatnich wakacji, gdzie sam chyba z trzech korzystałem, bo do jednego kamera podpięta, do drugiego telefon, do trzeciego druga kamera. Z tyłu telefon żony, iPad. I nagle się okazuje, że brakuje. Kółko dojazdowe, podłoga dwupoziomowa. Schowamy ten uchwyt. Może jeszcze nie każdy wie, że tu jest miejsce na to, żeby ten pas nie stukał, nie pukał. A jeśli komuś on nadal stuka, to ten pas jeszcze można tak wpiąć, zobaczcie. Nie musicie dziękować. Jak to w wersji GTLine, sufit czarny. Co powiecie na Lunar Silver w GTLine? W sumie nie wiem, czy ten kolor teraz w tym świetle lepiej nie jest widoczny. Grill wersji GTLine. GTLine. Odpalmy jeszcze zegary, bo to też fajne. Moje ulubione. I kamera 360. Dwufunkcyjny panel.
Hybryda. Wersja wyposażenia GTLine z nagłośnieniem Harman Kardon i z pakietem DriveWise Plus. Hybryda z napędem na przód. Cena cennikowa 194 900. Okres oczekiwania na hybrydę na dzień dzisiejszy do pół roku. Natomiast jak widać na załączonym obrazku, samochody zjeżdżają, może nie zawsze, żeby to też było jasne, bo to nie jest pewnik. Natomiast zdarza się, że samochody zjeżdżają sporo szybciej. Ten samochód zamówiony był po 20 maja w każdym razie. Nie pamiętam już którego dokładnie, ale po 20 maja. Czyli co? Mamy 3 miesiące. Jeśli ktoś jest zainteresowany ofertą, zapraszam do kontaktu. Jeśli kogoś interesuje wersja plug-in, to dzisiaj sprawdzałem, są dwie sztuki dostępne od ręki w Polsce na składzie celnym. Więc plugin też, myślę, plugina też można w miarę szybko odebrać. Jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu albo 58 552 3636 albo m.kropisz@kia-interbis.pl. Póki co dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcję, komentarze pod filmem. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się. Jeszcze jedna rundka w jeszcze innym oświetleniu. GTLine w kolorze Lunar Silver. To jest taki trochę kolor niedoceniany, bo tak samo było z Xceedem na przykład, albo z ProCeedem. W ciemno wszyscy się bali go zamówić, a jak ktoś już zobaczył, to ten kolor wygrywał wszystkie porównania i finalnie został wybierany. Tak samo zresztą było z naszymi demówkami na ProCeedzie. Z poprzednim Sportage'em też mieliśmy taką demówkę. Kolor nietypowy i na pewno kolor praktyczny. A w połączeniu z czarnymi wstawkami, z pianoblekami, uważam, wyglądać będzie naprawdę dobrze.
Kia, movement that inspires.